A teraz, kochani, zapraszamy na Was na spotkanie z wyjątkowym gościem, pan Wojciech Bartnik, brązowy medalista w boksie z Barcelony z 1992 roku, brązowy medalista olimpijski. Zobaczcie jego zwycięstwo, a potem posłuchajcie, co ma nam do powiedzenia.
Czekaliśmy na werdykt, bo przy elektronicznym punktowaniu bywało i bywa rozmaicie.
A więc, proszę Państwa, czekamy. Czerwona!
Proszę Państwa, coś niesamowitego.
Tak, sensacja, coś niesamowitego. Wojciech Bartnik pokonał w ćwierćfinale turnieju olimpijskiego pięściarza znakomitego Angelo Espinozę. Sensacja, 9-7 wypunktowali sędziowie. Jakżeż się Polak cieszy. Znakomita postawa naszego reprezentanta. Wystartował na olimpijskim ringu z pozycji rezerwowego, a tu już trzecie zwycięstwo i Polak jest w półfinale. Cieszymy się ze zwycięstwa Wojtka Bartnika.
Bardzo późno, jak na czasy, żeby coś osiągnąć, no to teraz młodzież zaczyna w wieku 12 lat, 10 nawet tą zabawę w sport. Natomiast ja rozpocząłem ją w wieku 17 lat. Ale byłem bardzo zdeterminowany i chciałem coś osiągnąć. No i miałem pewnie również wspaniałych trenerów, którym bardzo dziękuję za to, że mnie gdzieś tam wykształcili w tym kierunku. No muszę powiedzieć, że sport w wieku 17 lat, potem muszę powiedzieć tak, wakacji żadnych nie pamiętam, żebym spędzał z rodziną, gdyż ciągle musiałem trenować, ciągle starałem się gonić tą czołówkę krajową. Moim marzeniem było zdobyć Mistrzostwo Polski. Nie myślałem o Igrzyskach Olimpijskich, a w rezultacie wszystkiego posmakowałem.
A czy pan był grzecznym dzieckiem?
Ten sport tak, czy byłem grzecznym dzieckiem? Myślę, że nie. To znaczy byłem, niektórzy nawet rozmawiam z starszymi osobami, mówią: Wojtku, ty byłeś taki, taki fajny, grzeczny chłopak, a ty potem <laughs> wstąpiłeś do takiego trudnego sportu, bo boks, trzeba powiedzieć sobie prawdę, jest to dyscyplina niesamowicie trudna i bardzo, no, taka niebezpieczna. Tutaj cały czas gdzieś tam jesteśmy wśród tej płaszczyzny zaminowanej, ponieważ w każdej chwili coś może się wydarzyć.
Boks, pięściarstwo, szermierka na pięści, tak na tą dyscyplinę moją można mówić. Kiedy byliśmy kiedyś potęgą boksu za Papy Sztama, tutaj akurat teraz ten boks trochę się zmienił. On stał się bardziej atletyczny, bardziej taki fizyczny i bardziej niebezpieczny. Dlatego, ale ja myślę, że ten boks wiele mi pomógł, ponieważ w wieku 17 lat, kiedy zamierzałem go uprawiać, a wcześniej, bo w wieku 15 już marzyłem o boksie, ale też nie było klubu. Ja troszeczkę podróżowałem, to znaczy jeździłem, byłem w internacie w Myszkowie, szukałem jakiegoś takiego swojego miejsca w życiu. Już wówczas szukałem klubu sportowego właśnie w klubie, akurat nie w Myszkowie, bo tam nie było klubu, ale w Częstochowie. Ale pojechaliśmy z kolegami i trener zobaczył mnie i mówi: słuchaj, masz 16 lat, jesteś za stary, więc do boksu nie pasujesz. Zmień dyscyplinę, pewnie masz jakieś inne zainteresowania. Ja jednak wróciłem po paru miesiącach z Myszkowa, ze szkoły, z internatu do Oleśnicy i udało mi się tutaj z kolegami znaleźć klub we Wrocławiu. No i tak się zaczęła przygoda.
Tak, treningi bokserskie to na pewno wielkie, wielkie wyrzeczenia, wiele poświęcenia, wiele trudu. Nie było nigdy takiej myśli, żeby, nie wiem, sobie odpuścić, żeby zrezygnować, żeby dać na luz?
No takich sytuacji było wiele w moim życiu, ponieważ trudna walka, a taką walkę miałem zaraz, to była 13. walka moja, którą i druga porażka, bo na 10 pojedynków wszystkie wygrałem. Myślałem, że ciągle będę wygrywał. 11. walka to moja przegrana, ale taka, że tak powiedziałbym, bardzo nieznacznie. Nie bolała mnie tak bardzo, natomiast 13. walka dostałem sromotne te cięgi od mojego kolegi. No i tutaj akurat było takie zastanowienie się, czy warto uprawiać tą dyscyplinę, skoro można mieć jakieś tam skutki uboczne, gdzieś tam ta głowa bolała strasznie. Nie zapomnę, walkę przegrałem na punkty, ale cierpiałem niesamowicie. No cóż, przespałem noc tą bardzo trudną i stwierdziłem, że biorę się jeszcze mocniej do pracy. Także nie odpuściłem, wręcz przeciwnie, ta porażka ale zmotywowała mnie do jeszcze trudniejszych tutaj, że tak powiem, zobowiązań, które sobie narzuciłem.
No i widać po tle, na którym pan występuje i z nami się spotyka, że rzeczywiście ten trud i te treningi i to takie samo zaparcie i ta sama dyscyplina przyniosły wiele, wiele takich fajnych, pięknych owoców. Jest mnóstwo pucharów, są medale. Który z nich jest najważniejszy?
Tak.
No myślę, że medal, który gdzieś tam jest po mojej lewej ręce, wisi, jest to medal olimpijski. Ten medal właśnie, który o, przybliżę, pokażę. Ostatni medal dla polskiego boksu. 28 lat temu zdobyty przeze mnie w Barcelonie. No muszę powiedzieć tak, no, sam wyjazd na igrzyska do Barcelony to była wielka niespodzianka, bo jednak walczyłem w klubie drugoligowym Gwardii Wrocław, gdzie spędziłem 18 lat w boksie amatorskim, potem no prawie 12 w boksie zawodowym. Muszę powiedzieć, no samo to, że 28 lat temu ostatni medal zdobyłem ja, to znaczy, że ten boks jest dyscypliną bardzo trudną, bo mieliśmy pięściarzy wybitnych, wspaniałych, takich jak Tomek Adamek, jak Krzysztof Włodarczyk, jak Głowacki. Oni wszyscy byli mistrzami świata w boksie zawodowym, a żaden z nich nie zakwalifikował się nawet na igrzyska. Kwalifikacje to są takie zawody bardzo wielkiego formatu. Powiedziałbym, że to są takie nieoficjalne nawet mistrzostwa świata. Dlaczego? Dlatego, że żeby przejść kwalifikacje, trzeba pokonać jakiegoś medalistę Mistrzostw Europy, świata czy olimpijskiego, ponieważ poza Kubą tak naprawdę cała czołówka światowa jest w Europie.
To teraz takie bardziej dotyczące życia codziennego pytanie, bo czy są jakieś zasady życia sportowca, życia boksera, które mają potem jakby przełożenie, czy też owocują w takim życiu codziennym?
No ja myślę właśnie, myślę, że tak, no. Gdzieś tam człowiek czasami, ja pamiętam swoją porażkę taką bardzo drastyczną i która mi bardzo dużo nauczyła. To była moja przegrana taka na Mistrzostwach Świata w Budapeszt. Wygrywam dwie walki, wygrywam z zawodnikiem, z mistrzem Azji, taki zawodnik z Kazachstanu, niebezpieczny, bardzo, bardzo utytułowany. Potem wygrywam z Duńczykiem, przepraszam, wygrywam potem z Ukraińcem, ale przegrywam z Duńczykiem przy remisie. Pamiętam jak dziś, dzień wcześniej dzwonię do żony, mówię: Moniko, szykuj mi torta, którego obiecałaś, jeżeli zdobędę medal. Z 5 warstw. A żona mówi, ale to już masz medal? Ja mówię, no i jeszcze nie mam, ale jutro będę miał. Także ta moja pewność i takie cwaniactwo, powiedziałbym, to i taka pycha spowodowała, że no po prostu nie wygrałem tej walki. Tak naprawdę, tak, inaczej powiem, tą walkę uważam, że powinienem wygrać.
Ale sędziowie orzekli remis. Remis ze wskazaniem na mojego rywala, Duńczyka. Tak, no troszeczkę pajacowałem w ringu. Już myślałem o walce półfinałowej. Ten ćwierćfinał już myślałem, że sobie przejdę po prostu tak spokojnie, zaoszczędzę sił, energii i no i cóż, no i spotkam się z Felixem Savonem, z taką mega legendą. Także już tam asekurowałem się w tym pojedynku ćwierćfinałowym, oszczędzałem się, co mnie doprowadziło do tego, że po prostu małymi punktami przegrałem 20 chyba 3 do 21. Także ta porażka była dla mnie czymś takim, taką nauką, nauczką, żeby po pierwsze doceniać rywala, a byłem niesamowicie cwany i pewny siebie. No i chyba to, żeby więcej mieć pokory w sobie. Także tutaj te porażki, starałem się wyciągać wnioski z tych moich porażek, ale również moich zwycięstw.
Pan jest znany w środowisku, tak przynajmniej ja to odbieram i tak też to dostrzegam gdzieś po aktywności też w mediach społecznościowych. Jako chrześcijanin, jako uczeń Pana Jezusa, czy to jest łatwe dawać tak świadectwo swojej wiary w tym środowisku bokserskim, czy w ogóle środowisku fighterskim?
No ja powiem tak, 10 lat temu, kiedy tak naprawdę poznałem Jezusa Chrystusa, bo kiedyś, powiem tak, ja zawsze gdzieś byłem blisko, myślałem o Panu Bogu, ale może to było takie myślenie przez Matkę Bożą. Ja tak naprawdę Jezusa nie znałem, nie znałem Ducha Świętego. Moim takim właśnie, taką moją siłą to była Maryja. Zawsze matko, modliłem się do niej, prosiłem ją o łaski, ale też nigdy nie znałem Jezusa. I 10 lat temu, kiedy moja córka wstąpiła do wspólnoty Przymierza Rodzin Mamre, akurat nabożeństwo było w Oleśnicy, godzina 22:30, jeszcze jej w domu nie ma, a ona wówczas miała 17 lat. Ja mówię, córko, co się dzieje, dlaczego tak późno wracasz, gdzie ty byłaś? No, byłam na mszy, tato. Ja, no, ciekawa msza, tak długo trwa. I powiem wam, kochani, że ona mówi, tatuś, to przyjdź, zobaczysz. No i za kilka tygodni była następna msza w Oleśnicy. Ksiądz Krystian tą mszę prowadził, celebrował i poszedłem. No i tak bardzo mi się spodobało, że do dnia dzisiejszego jestem sympatykiem, ale staram się bywać na tych mszach, które są akurat teraz we Wrocławiu i poniedziałki, ale co mi to dało? Ja myślę, że właśnie poznałem lepiej właśnie Jezusa, poznałem Ducha Świętego, którego też nie umiałem jakoś sobie wytłumaczyć, jak może być jeszcze Duch Święty i wszystko w jednej osobie. Tak, człowiek umiał te regułki, tak, Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty, ale nie znałem jakby tej mocy każdego z nich, prawda? A teraz wiem, że Duch Święty daje nam mądrość, daje nam odwagę, daje nam męstwo, daje nam tak wiele, tylko musimy o to tak serdecznie i z taką wiarą poprosić. I jeżeli oddajemy się Duchowi Świętemu, On nas na pewno poprowadzi. I tutaj no, muszę powiedzieć, że no i cóż, no, oddałem się całkowicie Panu Jezusowi, i który daje mi siłę na to, bym mógł właśnie mówić o Jego miłosierdziu, o Jego dobroci i o tym, że ja zawsze mówię tak, jeżdżę na spotkania do zakładów karnych, jeżdżę na spotkania do domów dziecka, do domów wychowawczych i mówię tak, pamiętajcie, nigdy nie jesteście sami. Zawsze możecie poprosić właśnie Ducha Świętego, Pana Jezusa, Maryję, o to, żeby wam pomogli w tych trudnych sytuacjach, które każdego dnia gdzieś tam na nas czyhają.
Świetnie, dzięki za to piękne świadectwo. Dzieciaki z naszej diecezji, przeżywając ten czas rekolekcji wielkopostnych, gromadzą się wokół takiego hasła, to jest nasz motyw przewodni, stawaj do walki. Jako bokser, jako sportowiec, jako trener, co by pan powiedział naszym kochanym dzieciakom? Jakaś dobra rada, gdy chodzi o tę walkę duchową z grzechami, z 7 grzechami głównymi, które będziemy podejmowali w kolejnych naszych spotkaniach. Jakieś takie motywujące słowo od boksera, od zawodowca, od trenera, od medalisty olimpijskiego.
No ja zawsze, ja zauważyłem też przez swoje życie też, że jednak skromność, jakaś taka, ja już taka prawdziwa też chęć pomagania innym sprawia, że my jesteśmy bogatsi, bo mamy to oddanie, mamy tą wiarę i staramy się właśnie przez pomoc innym też budować swojego ducha i ten kontakt z Jezusem. Czyli dzięki temu, że wspieramy, pomagamy tym słabszym, nawet teoretycznie słabszym, bo gdzieś każdy ma jakąś taką chwilę, wspierając ich, my zbliżamy się do Pana Boga, poznajemy Go lepiej, a w tej drugiej osobie właśnie możemy zauważyć no, tego naszego Mesjasza, który jest i który rodzi się w naszych sercach.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego i szczęść Boże.
Szczęść Boże. Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam młodzież. No i cóż, mogę jeszcze powiedzieć, że kiedy mamy lekarza, idziemy do, jeżeli coś nas boli, idziemy do lekarza, a tutaj właśnie jeżeli mamy jakieś problemy duchowe, rozproszenia, nie wiem, lęki, wydaje mi się, że wystarczy pójść do kapłana, który jest akurat takim właśnie Jezusem, z wielką wiarą wyznać mu swoje grzechy, czyli oczyścić się z tych chorób, które są w nas i automatycznie poczujemy się naprawdę lepiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Dziękuję serdecznie.
Wcale nie jesteś sam, Bóg razem z tobą, On zwycięstwo da. Stawaj do walki, pokonaj w sobie strach, Ducha Świętego przecież masz. Hej!